Ola Kołodziejek, koordynatorka Festiwalu Literackiego ZŁOTY ŚRODEK. Zapraszam do Kutna, gdzie już po raz 21 odbywa się Festiwal Literacki ZŁOTY ŚRODEK. Od tego roku ZŁOTY ŚRODEK, a nie ZŁOTY ŚRODEK Poezji, tak jak w latach ubiegłych. Dlatego, że zmieniliśmy nazwę, dlatego, że zmieniliśmy nieco formułę festiwalu, poszerzyliśmy ją w taki sposób, że już nie tylko poezja, ale też inne gatunki czy inne formy. I chociaż poezja nadal znajduje się w centralnym punkcie tego festiwalu i nadal najważniejszym jego wydarzeniem jest konkurs dla debiutantów, czyli w tym roku też już po raz 21 organizowany konkurs imienia Artura Fryza na najlepszy debiutancki tom roku ubiegłego. Oprócz tego oczywiście turniej jednego wiersza, ten z kolei organizowany po raz 18. Także też już turniej z tradycjami. Trzeci konkurs to jest konkurs Wyciągi z szuflady. Młody konkurs, bo dopiero piąty raz w tym roku go organizujemy. To jest konkurs skierowany do poetów i poetek z województwa łódzkiego. A oprócz tego mnóstwo wydarzeń poetyckich, nie tylko poetyckich, koncert Pawła Szamburskiego, Tristis Diabolus. Nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć.
A to, co jest nowe, dlaczego zmieniliście tę nazwę?
Zmieniliśmy formułę dlatego, że nie chcemy, żeby festiwal ograniczał się tylko i wyłącznie do wydarzeń poetyckich. Tak się to chyba robi też wszędzie, że po prostu festiwal literacki jest festiwalem literackim, niekoniecznie, bo to nas ograniczało, tak? Więc trochę chcieliśmy po tych 20 latach, w zeszłym roku zamknęliśmy pewien etap festiwalu po 20 latach, od tego roku chcieliśmy wprowadzić troszeczkę zmian, więc rzeczywiście dlatego to nam daje też więcej możliwości zapraszania również osób, które nie są tylko i wyłącznie związane z poezją. Także stąd ta decyzja. Konkurs imienia Artura Fryza na najlepszy debiutancki tom poetycki ogłaszamy zawsze pod koniec roku, czyli w grudniu. I to jest konkurs na debiutancki tom poetycki roku ubiegłego. W tym roku do konkursu wpłynęły 53 debiuty, czyli pewnie większość, która została w zeszłym roku w Polsce wydana. Obradowało nowe jury, bo to też jest ważna rzecz, że po 8 latach kadencji poprzedniego składu jurorskiego, czyli to był profesor Piotr Śliwiński, Adam Wiedemann i Jakub Kornhauser. Od tego roku w jury zasiadają Joanna Miller, Agnieszka Waligóra i Julia Szychowiak. 6 osób w tym roku nagrodziliśmy. Od początku istnienia tego konkursu no najważniejsi są, właściwie festiwalu też, i taka była też idea Artura Fryza, czyli pomysłodawcy festiwalu i opiekuna wieloletniego, że no, tymi najważniejszymi osobami są debiutanci, tak, czyli osoby debiutujące, książki debiutantki. I rzeczywiście to od początku jest jakby w centrum tego festiwalu. Też w Łodzi odbywają się wydarzenia, to jest też ważne, bo Dom Literatury w Łodzi jest partnerem od kilku lat tego festiwalu i zawsze w Łodzi też odbywają się jakieś wydarzenia. Przede wszystkim też z osobami, które debiutowały. W tym roku była to debata poetycka właśnie z debiutantami i debiutantkami ubiegłorocznymi, więc rzeczywiście te osoby debiutujące w poezji gdzieś tam nas najbardziej interesują w tym festiwalu. Mhm.
Joanna Miller, jestem jurorką konkursu Złoty Środek. Każda z nas miała swoje kryteria, każda z jurorek, ale oczywiście w pewnym momencie, kiedy już te takie długie listy, które każda z nas przygotowała, musiały się skrócić, aż w końcu dojść do tej docelowej szóstki czy siódemki, no to te kryteria jakby wchodziły ze sobą w dialog. Mówiłyśmy oczywiście o pewnym nowatorstwie książek, ale dla każdej z nas nowatorstwo oznacza trochę coś innego. Na koniec decydowała chyba pewna odwaga w przekraczaniu granic, jakichś ram, w takim własnym języku, który nie boi się robić pewnych rzeczy, których nigdy jeszcze nie robiono, powiedzmy tak.
Chcielibyśmy oczywiście wręczyć nagrody w najważniejszym konkursie tego festiwalu i w jednym chyba, śmiem twierdzić, najstarszych w Polsce konkursów poetyckich, skierowanych do osób debiutujących, czyli w 21. ogólnopolskim konkursie imienia Artura Fryza Złoty Środek na debiutancką książkę poetycką ubiegłego roku. I w związku z tym zapraszam na scenę pana wiceprezydenta miasta Kutno Zbigniewa Wdowiaka. Zapraszam.
Dzień dobry Państwu. Widzę, że po latach dominacji mężczyzn teraz poezja ma twarz kobiety przede wszystkim. Kobiety. To myślę ciekawa zmiana. Zobaczymy, jak to wpłynie na formułę konkursu. Ja się bardzo cieszę, że ten konkurs organizujemy po raz 21. Pamiętam pierwszą edycję Złotego Środka Poezji i wydawało się, zastanawialiśmy się wówczas, na ile się w ogóle ten festiwal przyjmie, jaki będzie odzew. No a przez lata najpierw Artur Fryz, a następnie Ola Kołodziejek świetnie rozwijali ten konkurs i festiwal i mam nadzieję, że tak będzie trwało dalej, bo dla niedużego miasta to jest ważna wartość, że tego rodzaju festiwal, najpierw poezji, czy festiwal literatury, obecnie festiwal literacki, ma miejsce i że Kutno jest tym miejscem, gdzie po raz 21 jest organizowany konkurs na najlepszy tomik poetycki. Bardzo gratuluję wszystkim Uczestnikom tego konkursu, zwłaszcza zwycięzcom. Mam nadzieję, że to nie pierwsza ich wizyta w Kutnie i nie ostatnia przede wszystkim, że literatura, poezja będzie im się z Kutnem kojarzyć, tak jak i już wielu poetom wcześniej. Także bardzo dziękuję tak za Państwa obecność i życzę jak najlepszych wrażeń. Dziękuję.
No dobrze, to chyba w takim razie nadszedł ten moment, kiedy poproszę Agnieszkę Waligórę o odczytanie werdyktu i o kilka słów. Proszę bardzo.
Dobry wieczór Państwu. Tak, ja mam tę niezwykłą przyjemność przedstawienia wyników naszej pracy. I nasza praca była z jednej strony cudowna, z drugiej strony trudna, dlatego że spośród około 50 propozycji musiałyśmy wybrać tylko 6. I żebyśmy mieli moment stopniowania napięcia, zaczniemy od tyłu. Pierwsze wyróżnienie. Jedyna spośród nagrodzonych książek, którą można określić mianem manifestu. I to manifestu pokoleniowego. Autorka konsekwentnie opowiada się za określoną wspólnotą, eksplorując różnorodne sposoby jej funkcjonowania, lokując je w kontekstach politycznych, społecznych. Dostrzega ona przy tym nie tylko mechanizmy wykluczania młodych kobiet, ale także złożoność możliwych odpowiedzi na owo wykluczenie. Są to odpowiedzi kontrowersyjne, eksplorujące ideę przemocy jako odpowiedzi na przemoc, zawsze jednak zanurzone w lirycznym my. Książka ta rezonuje z doświadczeniem wielu podmiotów wykluczanych i tę jej cechę jurorki chciałyby szczególnie podkreślić. Jest to oczywiście książka Oli Lewandowskiej. Jesteśmy pierwszą ciemnością tego lata. Gratulujemy, Olu, zapraszamy po odbiór nagrody. Gratulacje, zostań z nami, Olu. Drugie wyróżnienie. Jedyna doceniona przez jurorki książka z nurtu wyzwolonej wyobraźni. Autor potrafił w obrębie istniejących wpływów odnaleźć własny głos, zmierzyć z własną podmiotowością i wystawić ją na świat. Jego wiersze posiadają znakomity rytm i melodię, są wolne od naśladownictwa, a wizyjność tej książki jest otwarta na rzeczywistość. Jest to najmniej społecznie angażująca książka, jednak jest to książka, w której liryka jest umocowana materialnie, własny głos buduje się w niej w pełni, nie zamyka w poetyckim pudełku. Tym samym staje się ona świadectwem określonej pracy i ofiarności, otwartości bohatera na to, żeby się otworzyć. Jest to książka Miłosza Fleszara, Sekstans. Gratulujemy.
Przechodzimy do trzeciego miejsca. Trzecie miejsce. Choć jest to debiut w teorii skupiony na formach, deformacjach, zwichnięciach, wierszy ciał i spojrzeń, jest też pełny życia. Dyskutowałyśmy dosyć dużo na temat gestów zamknięcia i otwierania bohaterki na świat zewnętrzny. Widzimy w nich siłę młodego debiutu, który czasami przyjmuje formę odmowy uczestniczenia w pewnych wymiarach świata, ale jednak zawsze do nich powraca. Widzimy w tej książce prostotę, szczerość manifestującą się w minimalistycznych, ale otwierających się na świat doświadczeniach lirycznych. Odnajdujemy w tej książce autentyczność, brak poetyckiej pozy, która wypływa ze wszystkich zaprezentowanych wierszy, zbliżając nas do życia w jego różnorodnych wymiarach. Jest to książka Ameli Żywczak-Tylda. Zapraszamy. Szanowni Państwo, nadal jesteśmy w obrębie trzeciego miejsca. Uwagę jurorek zwrócił minimalizm prezentowanej książki, który kryje w sobie jednak wiele gniewu, żalu i siły. Autorka znakomicie opisuje doświadczenie kobiet wtłaczanych w rozmaite role społeczne i spotykające się z najróżniejszymi formami przemocy. Znalazła dla tych problemów język lakoniczny, ulotny, ale dosadny. Książka posiada formułę konceptu, ale nie traci z oczu świata, z którym podmiotka nieustannie się mierzy i któremu rzuca wyzwanie, nie stroniąc przy tym od czułości. Jest to książka Martyny Rogackiej, Alfama. Mamy tym samym, zapraszamy Martynę, mamy ex aequo trzecie miejsce dla Ameli Żywczak i dla Martyny Rogackiej. I drodzy Państwo, drugie miejsce. Książka jadąca po bandzie. Angażująca w rzeczywistość, zaskakująca momentami lirycznymi. Mimo że projekt zbudowany jest na zjawisku, które funkcjonowało bez mała 10 lat temu, jest aktualny i świeży. O wartości tej książki decyduje gest oddania głosu pobocznym bohaterom znanych historii, który sytuuje głos autorki po stronie wykluczanych i niedocenianych. Doceniamy energię, bezpośredniość, odsłaniającą się wrażliwość. To książka mocna i pozbawiona strachu przed słabością, zanurzona w kulturze, historii i polityce, ale pracująca z nimi w żywiole czystej poezji. Jest to książka King Mem Dominiki Parszewskiej. Zapraszamy Dominikę.
Drodzy Państwo, tak jak powiedziałam, nasza praca nie była łatwa, ponieważ przeczytałyśmy mnóstwo świetnych książek i spośród tych wszystkich świetnych książek nie byłyśmy w stanie wskazać jednej, która byłaby radykalnie lepsza od innej książki. Stąd decyzją naszego jury mamy dwa drugie miejsca, brak miejsca pierwszego. Stąd ostatnia książka, ostatnie uzasadnienie, które nie będzie już dla nikogo tajemnicą, trafia do <laughs> Rafała Wawrzyńczyka za książkę Dziecko na głowie króla. I uzasadnienie, zanim zaprosimy autora na scenę. Jury docenia wszystkie wartości tej książki, począwszy od komentarzy zaangażowanych społecznie, poprzez układ artystyczny, aż do języka. Jednocześnie jednak jury dostrzega, że autor miał dużo czasu na zbudowanie swojej niezwykłej świadomości twórczej. Z tego powodu właściwie trudno było nam czytać tę książkę jako debiut. Wychodzi ona z pozycji doświadczenia i wiedzy. Dostrzegamy jednak złożoność refleksji społecznych i filozoficznych książki, przy której jednak wybijają się też momenty kruchości, podmiotowej wrażliwości, w których podmiot otwiera się, wychodząc ze swojej perspektywy wiedzy i świadomości. Ta wielowątkowość i całościowość projektu jednoznacznie stanowi dla nas o jego niezwykłej wartości. Powtórzę, Rafał Wawrzyńczyk, Dziecko na głowie króla, ex aequo drugie miejsce razem z Klub. Serdecznie gratulujemy wszystkim naszym nagrodzonym. W tym roku, jak Państwo widzą, zaszedł mały twist, mała zmiana. Mamy po dwa miejsca na każdym stopniu podium i znaczyło to tyle, że po prostu nie byłyśmy w stanie wybrać tylko po jednej książce, było po prostu za dużo dobrych propozycji. Serdecznie gratulujemy naszym laureatom. Brawa dla nich.
Jasno świecił szmaragd, jaspis i chryzolit. Ty się sprzeciwiłeś, ty się sprzeciwiłeś najjaśniejszej woli. I rzekłeś w sercu swoim:
W blasku się wykąpię. Jeszcze mocniej błysnę, jeszcze wyżej wstąpię. Stanę bliżej słońca na sterczącej skale i gwiazdy poutrącam i oczy im wypalę.
Rzekłeś w sercu swoim:
Na chmur szczytach stanę, wyżej najwyższego będę ponad Panem.
Za swe żądze niepojęte poczujesz ty pańską rękę. Za swą butę, za swą próżność i żeś nigdy nie miał dość. Za zachłanność, za ciekawość i żeś wszystko robił na złość. Za to, żeś był taki hardy, ojciec cię wygonił w diabły. Żeś był hardy i uparty, pójdziesz w diabły, pójdziesz w czarty. Będziesz teraz przeniewierco sypiał w norach, jadł byle co. Będziesz żył byle gdzie i z byle kim, boś przeklęty jest na wieki. Nic nie warty, idź ty w czarty. Idź ty w czarty, nic nie warty.